Moje gratulacje, Scooby. Słyszałem, że ty i twój partner własnymi łapami złapaliście przemytników uranu.
Hmm, to drobiazg.
Szeryfie, czy mogę zabrać sobie na pamiątkę ten woreczek uranu?
Oczywiście, synu.
Dzieciaki, popatrzcie. Kanapka superbohater dla Scoobiego i Kudłatego.
O rany!
Dzięki! Kędzior, potrzymasz mi?
Z przyjemnością!
Już myślałem, że po niej.
Biedny Kudłaty. Woreczek z uranem zakłócił pracę radaru Zdzichoperza.
Ale pracy mojego żołądka nie.
Mojego też!
<laughs>